Idę na ogródek i dla świnek właśnie zerwę jedzonko. Liście buraczków. Zobaczcie, jakie duże urosłe. Także dla prosiaków trochę zerwę. Więc zerwiemy sobie trochę liści. Bardzo duże urosłe. Dla prosiaków już mam na śniadanie liście buraczka. Teraz jeszcze poszukam jabłka dla Zuzi. Znalezione, teraz muszę... O, zobaczcie, spadło już. I zaniosę Zuzi. Było trochę wysoko, więc nie mogłam go zerwać. Zuzia leży sobie, już wstała. Zuzia, dla ciebie jabłuszko prosto z drzewa. I myślałam, że to mamy papierówki, a okazuje się, że to są antonówki. Ale Zuzi też smakują. One są w smaku jednak trochę za kwaśne. Ale chyba nie aż tak kwaśne, bo Zuzia je bardzo chętnie je. Na placek są dobre. I dla świnek widzicie, ile liści. Chcecie? Czy wszystkie chętne? Jak jedzonko, to one wszystkie pierwsze. Dobra, macie. Czekajcie, kolby wam przesuniemy.
Sobie jedzcie liście. Witam Was w kolejnym vlogu. Przyszłam właśnie na balkon zjeść śniadanie w towarzystwie Mai. Maja, chodź, pokaż się. Przywitaj się w nowym vlogu. Chodź. Chodźcie, dziewczyny, na dwór. Co, Sonsia, gorąco, nie chcesz iść? Wypuściłam dziewczynę, właściwie wyszłam z nimi na podwórko. Zobaczcie, kto u nas po podwórku chodzi. Zuzia się plażuje. A tu kolejny kotek się skrada. Nie wiem, czy wy go zobaczycie. Ten rudy przed chwilą biegał po podwórku. I ten czarny też już tu zmierza. Więc teraz dwa biegają. A ten rudy sobie chodzi po płocie. Czy Maja znowu wącha, bo coś czuje? Kotek na płocie. Maja za bardzo nie wie, gdzie czuje kotka. A coś wyczuła jednak. Czy Maja będzie się tam wspinać za tym kotem? Czy zobaczcie, Maja wyczuła kota. Ten kot się cały czas skrada, chowa się za tą blachą. A Majka zajrzała już kota. Chce go przegonić. A kotek się zastanawia, uciekać czy nie.
Chodź, Sonia, chodź. Pieseczki, już wylatałyście się po podwórku. Maja zmęczona już pogonią za kotem. A Sonia w ogóle na koty nie reaguje. No i powiem wam, że praktycznie tak jak teraz jestem na urlopie i jestem więcej w domu, no to ten kotek rudy przychodzi codziennie i sobie u nas po podwórku właśnie spaceruje albo się bawi. Ten czarny też przychodzi teraz, wcześniej przychodził tylko ten rudy, a teraz jeszcze przychodzi ten czarny razem z tym rudym. Jestem w pomieszczeniu gospodarczym i chcę wam pokazać, ile mamy w ogóle cukinii. Tyle cukinii. Sezon na cukinię jest otwarty. Powiem wam, że Zuzia też na tym korzysta, no i dlatego ostatnio właśnie robiłam leczo, żeby do czegoś wykorzystać te cukinie. No i Zuzia też korzysta, bo codziennie dostaje chociaż jedną. Zawsze sobie tam gryzie. Świnki też trochę dostają, ale one mniej lubią właśnie. One ogórki no to uwielbiają, a cukinię no tak średnio. Zuzia na szczęście uwielbia cukinię, więc zaraz dla niej jedną wybiorę. Myślę, że dam jej jakąś średnią, nie taką największą. Największej mogłaby nie zjeść. Myślę, że taka będzie ok. Czekajcie, jeszcze muszę zamknąć. Ja idzie ze mną do Zuzi razem z cukinią. Masz, Zuzia, kolejny smakołyk dla ciebie. Tu jest Zuzi plaża, z której Maja często korzysta, lubi tam kopać dziury. Aktualnie wszyscy gdzieś pojechali i jestem sama w domu z zwierzakami. Później jak przyjadą, to jeszcze pojedziemy właśnie do miasta, bo mamy do załatwienia kilka spraw. Ja też właśnie już się ubrałam, bo zaraz właśnie jak przyjadą, to jedziemy. I dzisiaj założyłam tą bluzkę, którą ostatnio kupiłam w galerii z motywem krewetki. Jaki są ze mną. Tak jak mówię, jestem dzisiaj sama z pieskami.
Przez właśnie jakiś czas, nie wiem w sumie, przez jaki czas będę sama. Prosiaki już trochę zjadły, a dalej to, co zostawiły, to widzicie, Tosia zasnęła na liściach buraczków. Mela jeszcze je kolbę marchewkową, nie wiem, czy widać, a Lusia śpi. Dzisiaj też uprałam sobie ten koc, który traktowałam jako narzutę na przykrycie na łóżko, więc mam samą pościel. Tutaj Soniusia, widzicie, leży ze mną w pokoju, ponieważ Sonia zawsze chodzi prawie krok w krok za moją mamą, a jak mojej mamy nie ma, no to siedzi cały czas przy mnie. Zobaczymy, czy właśnie uda nam się gdzieś wstąpić, jak będziemy załatwiać te sprawy, które mam do załatwienia. Czy jeszcze właśnie do jakiejś kawiarni podejdziemy, może na lody, zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Muszę też w końcu zabrać się za jakieś porządki, bo boję się, że mój urlop przeminie, a ja prawie nic nie zrobię, bo większość dni wygląda tak, że mam jakieś wyjazdy, jakieś sprawy po prostu do załatwienia. I też będę chciała sobie zrobić porządek z biżuterią. Dzisiaj właśnie też założyłam tą bransoletkę, którą ostatnio kupiłam z Monsterą. Żeby pieskom się nie nudziło, to właśnie Soniusi odczepię te zabawki, co jeszcze kupiłam w galerii, ale jeszcze Soni nie dałam tych lam małych. Sonia trzy małe lamy. Dziewczyny przed chwilą bawiły się pluszakami, a teraz dla urozmaicenia przygotuję im zabawki węchowe. Zrobię tego kangurka oraz pole marchewkowe. I też przy okazji właśnie otworzę im przysmaki, które ostatnio im kupiłam, więc od razu nagramy sobie z nimi tester. Tak wyglądają, one są trochę twarde. Siad. Ale psiakom smakują. Już pole marchewkowe napełnione przysmakami, kangurek również. Szukajcie sobie smaczków. Maja, szukaj, szukaj. Soniusia już, widzicie, wyciąga marchewki po kolei. Także zabawa trwa w najlepsze. Szukaj, Maja, szukaj. Szukaj, szukaj.
I u mnie właśnie lepiej sprawdzają się takie zabawki węchowe niż zwykłe pluszowe z piszczałką. Znaczy przy Mai to sprawdzają się te zwykłe pluszowe, ale Sonia na przykład szybko się nudzi takimi zabawkami, wiecie, pluszowymi tylko z piszczałką. A jak jest zabawka edukacyjna, węchowa, no to ją zajmuje na dłużej. Maja już prędzej sobie gryzie nawet zwykłą zabawkę niewęchową i jednak zajmuje jej to trochę czasu, jak się nią bawi. Biega za nią, a Sonia tak chwilę tylko taką zwykłą zabawką z piszczałką, a węchowa, widzicie, u niej dość długo trwa. Tak wygląda pokój po zabawie dwóch piesków. Teraz Maja sobie gryzie malutkie lamy. Teraz będę dawać pieskom jeść. Soni nasypałam suchych kuleczek, po prostu suchą karmę. Dałam jej tylko trochę, dlatego że Sonia rano tak dużo nie je w dzień. A Sonia woli tak sobie brać, wiecie, partiami, że nie za jednym razem zje więcej, tylko trochę. A Mai dam mokrą karmę. Już nałożyłam karmę, także zaraz jej dam. Chodź, Majeczka. Podam ci w przedpokoju. I jeszcze Soniu się położymy. To też sobie zaraz przyjdzie i zje. Teraz sprzątam u prosiaków, a dziewczyny sobie biegają po pokoju. I przed chwilą dostały płatka grochu. Wynikła jakaś kłótnia. Jak to bywa w stadzie. Świnki, jeszcze po jeden dostaniecie. Jeden prosiak, drugi prosiak i trzeci prosiak.
Dzisiaj będzie też dzień pielęgnacji świnek. W końcu obcinamy pazurki, bo już są za długie. Pierwsza Lusia. Lusia, nie stresuj się. Zobaczcie, już mam dwie szczotki i nożyczki, bo będziemy trochę podcinać futerko, czesać świnki, no i pazurki obcinać. Myślę, że ma trochę podcięte futerko, ale jeszcze będziemy ją podcinać z tyłu. Następna w kolejce jest Tosia. Też właśnie jej obcinam pazurki. I potem trochę podetniemy futerko. Teraz obcinanie Tosi. Tosi więcej futerka obcinam. Głównie robimy obcinanie z tyłu. Tosia ma bardzo gęste futerko. Zobaczcie, jaka Tosia jest obcięta. Ale oczywiście futerko odrośnie. I zawsze będzie też trochę chłodniej. Teraz jak jest ciepło. Teraz Melcia. Z Melą było już dużo trudniej. Więc Mela dostawała płatki grochu. Melę to tylko tak trochę czeszemy, ale głównie to jej obcinałyśmy pazurki, bo miała już bardzo długie. No to jej siostrzyczki biegają. Melcia, nagrodę za to, że nikogo nie ugryzłaś. Wyszłyśmy z pieskami przejść się. A ja już poszła pierwsza. O, teraz fajnie, bo słońce akurat schowało się za chmurami. I dzięki temu na chwilę jest chociaż troszkę chłodniej. No tak, to jest jednak bardzo gorący dzień. No i trochę jest wiaterek. Majeczka już poszła spać w swoim nowym legowisku. Ja już też niedługo właśnie będę się kłaść. Dlatego też chciałam zakończyć dzisiejszego vloga. I naprawdę bardzo Wam dziękuję za wszystkie komentarze. Wszystkie oczywiście je czytam.
Jeśli ten film Wam się spodobał, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach, w kolejnych vlogach z mojego urlopu.